Max Verstappen. Samo słyszenie tego nazwiska sprawia, że fundamenty Formuły 1 drżą. A teraz, właśnie wtedy, gdy wydawało się, że historia jest napisana na najbliższe lata, wybucha bomba, która grozi wywróceniem wszystkich pewników. Rzekoma tajna klauzula w jego kontrakcie z Red Bullem, droga ucieczki, która mogłaby go doprowadzić niewiarygodnie na dwór Aston Martina. I nie mówimy o zwykłych plotkach z padoku. Tym razem wyłaniające się szczegóły mają moc wywołania tsunami w padoku. W ostatnich latach Max był najbardziej pożądanym kierowcą przez wszystkich. 4 tytuły mistrzowskie, osobowość, która dzieli, głód zwycięstwa, który nie zna granic. Red Bull zrobił wszystko, aby związać go do 2028 roku, ale w świecie F1 nic nie jest naprawdę związane. Za oficjalnymi deklaracjami, za pozornie zrelaksowanymi spojrzeniami w boksach kryją się ogromne napięcia. Właśnie zakończony sezon pokazał Red Bulla mniej dominującego, podczas gdy Aston Martin, dzięki faraońskim inwestycjom Lawrence'a Strolla i przybyciu geniusza Adriana Newey'a, przygotowuje grunt, aby stać się w 2026 roku prawdziwą niewiadomą mistrzostw. Tu wkracza klauzula. Według przecieków ze źródeł coraz bliższych padokowi Verstappen miałby prawo uwolnić się od swojego kontraktu, gdyby Red Bull nie zagwarantował wyników na miarę, czyli gdyby znalazł się poza pierwszymi dwoma miejscami mistrzostw w połowie sezonu. I przypadkiem właśnie w przyszłym roku Red Bull stanie przed największą niewiadomą swojej najnowszej historii. Debiutem własnej jednostki napędowej, zbudowanej wewnętrznie, bez bezpieczeństwa, które miał z Hondą. Teraz zatrzymajmy się na chwilę. Wyobraź sobie scenariusz. Max sfrustrowany mniej konkurencyjnym samochodem, rywale się zbliżają, presja medialna rośnie, a po drugiej stronie zespół Aston Martin, który ma wszystko do zyskania. Adrian Newey, człowiek, który zaprowadził Verstappena na szczyt świata, teraz buduje dla Anglików. Honda gotowa dostarczyć już sprawdzoną jednostkę napędową. A potem jest ta niewypowiedziana obietnica. W odpowiednim momencie drzwi się otworzą. Ale to nie tylko kwestia techniki i strategii. Jest aspekt ludzki, niemal filmowy. Fernando Alonso, żyjąca legenda, już dał do zrozumienia, że 2026 będzie być może jego ostatnim tańcem. Gdyby Aston Martin naprawdę okazał się na miarę, Alonso mógłby zwolnić miejsce na 2027 rok. Idealne wyczucie czasu na przybycie Verstappena. Zespół miałby więc wszystko: samochód, silnik, geniusz Newey'a i czysty talent Maxa. Jednak gry władzy dopiero się rozpoczęły. Kwoty, które krążą, są szalone. Mówi się o super ofercie 300 milionów dolarów za 3 lata, 300 milionów dolarów za 3 lata, 300 milionów dolarów za 3 lata, sponsorowanej również przez saudyjski fundusz kontrolujący część Aston Martina i który poprzez Aramco chce uczynić z operacji Verstappen najbardziej sensacyjną w historii F1.
Oferta, której nawet Red Bull nie mógłby wyrównać bez narażania własnej stabilności finansowej. A jakby tego było mało, Mercedes przygląda się z bliska. Toto Wolff nigdy nie ukrywał marzenia o sprowadzeniu Maxa do Brackley, ale propozycja Aston Martina jest na innym poziomie i przede wszystkim oferuje Verstappenowi idealny powrót do dwóch elementów, które najbardziej uczyniły go mistrzem – Newey'a i Hondy. Za kulisami klimat jest gorący. Dementi są liczne, ale nikt nie miał odwagi zaprzeczyć istnieniu klauzuli. Christian Horner, zapytany bezpośrednio, ogranicza się do mówienia o skupieniu na przyszłości, podczas gdy sam Max, gdy naciskany, woli zbaczać z tematu, podkreślając tylko zaangażowanie w doprowadzenie Red Bulla na szczyt. Ale rzeczywistość jest taka, że cały padok wie, że ta historia jest bardziej żywa niż kiedykolwiek. Przecieki się mnożą, najlepiej poinformowani dziennikarze mówią o kontaktach już nawiązanych między otoczeniem Verstappena a władzami Aston Martina. A są nawet głosy, według których Newey miałby już w głowie idealny projekt dla Maxa, samochód szyty na miarę, pomyślany tak, aby wydobyć jego agresywny styl jazdy i zdolność do robienia różnicy w kluczowych momentach. Tymczasem Lawrence Stroll gra swoją najbardziej ambitną partię. Po zainwestowaniu miliardów, aby przekształcić Aston Martina w siłę tytułową, nie zadowala się już rolami drugoplanowymi. Chce wielkiego ciosu tego, który na zawsze zmienia postrzeganie zespołu. Z Verstappenem mógłby nie tylko marzyć o tytule, ale także zmienić równowagę sił w Formule 1 na dekadę. A gdyby musiał poświęcić pozycję syna Lance'a, nie wahałby się. Stawka jest zbyt wysoka. W tle Honda obserwuje wszystko z uwagą. Po zdobyciu 4 tytułów mistrzowskich razem z Maxem, japoński gigant nie ma zamiaru opuszczać sceny. Partnerstwo techniczne z Aston Martinem reprezentowałoby najlepszy sposób na natychmiastowy powrót do zwycięstw. Po ich stronie także saudyjska presja, zdecydowana uczynić z Aston Martina symbol arabskich ambicji w F1. Teraz pytanie, które wszyscy sobie zadają, jest tylko jedno. Czy naprawdę Aston Martinowi uda się przekonać Verstappena do dokonania najbardziej spektakularnego skoku jego kariery? I co zrobi Red Bull, aby temu zapobiec? W świecie, gdzie kontrakty wydają się związane, ale rzeczywistość zmienia się co sezon, wojna psychologiczna i finansowa dopiero się rozpoczęła. Podczas gdy świat Formuły 1 wstrzymuje oddech, napięcia między zespołami, kierowcami i władzami teamów osiągają nigdy wcześniej niewidziane poziomy. Jeśli Red Bull wydaje się na wszelkie sposoby starać zatrzymać Verstappena, rzeczywistość w boksach jest zupełnie inna od tej opowiadanej w oficjalnych wywiadach. Dyskusje o przyszłości Maxa są wszędzie. Na korytarzach hospitality, w zastrzeżonych rozmowach między sponsorami, w wyszeptanych dialogach między inżynierami, a nawet w sondażach fanów.
Efekt domina jego ewentualnego odejścia byłby druzgocący, nie tylko dla Red Bulla, ale dla całej równowagi współczesnej Formuły 1. Z jednej strony mówi się o kryzysie tożsamości w domu Red Bulla. Zespół, który jeszcze kilka lat temu wydawał się niezwyciężony, teraz mierzy się z problemami strukturalnymi, błędami strategicznymi i rosnącym niezadowoleniem samego Verstappena. Po zdominowaniu pokolenia zespół z Milton Keynes ryzykuje utratę swojej najjaśniejszej gwiazdy, właśnie w momencie, gdy powinien udowodnić, że wciąż jest na miarze swojej legendy. Słowa Helmuta Marko, od zawsze cienia doradcy Maxa, nie są już tak pewne. Nawet on dał do zrozumienia, że wobec nieodpartej propozycji i niejasnej sytuacji technicznej nikt nie jest naprawdę niezastąpiony. Z drugiej strony projekt Aston Martin wzbogaca się każdego dnia o nowe odcienie. Za kulisami przybycie Newey'a miało wpływ psychologiczny na cały padok. Sama obecność geniusza angielskiej aerodynamiki przyciągnęła uwagę inżynierów, techników i sponsorów gotowych inwestować tam, gdzie czują zapach rewolucji. Lawrence Stroll nadal obiecuje nieograniczone zasoby, aby dotrzeć na szczyt, a obecność Hondy gwarantuje zwycięskie know-how, którym może się pochwalić niewiele innych zespołów. Nawet rywale przyznają, że Aston Martin jest zespołem, który najbardziej ze wszystkich ryzykuje wywrócenie hierarchii od 2026 roku. Ale prawdziwe pytanie, które pali fanów, brzmi: czy Verstappen będzie miał odwagę porzucić wszystko, co zbudował z Red Bullem, aby zacząć od zera? A raczej, czy jego ambicja jest silniejsza niż jego lojalność? Źródła bliskie kierowcy opowiadają o Maxie coraz bardziej niecierpliwym wobec ograniczeń narzuconych przez zespół, pragnącym mieć pełną kontrolę nad własnym przeznaczeniem. Z wejściem Hondy i Newey'a do Aston Martina wezwanie nowego wyzwania, nowego zwycięskiego cyklu staje się coraz bardziej nieodparte. Nie chodzi tylko o pieniądze, ale o możliwość napisania nowej legendy w środowisku, które jest głodne chwały i które dałoby mu wolną rękę jak żaden inny. Wszystko to podczas gdy reszta padoku porusza się w niepewności. Mercedes, historyczny rywal Red Bulla, kontynuuje swoje ciche zaloty, gotowy do powrotu w 2026 roku z nową jednostką napędową i odnowionym projektem. Toto Wolff publicznie stwierdził, że każdy chciałby Verstappena, ale za tymi słowami kryje się świadomość, że negocjacje z Maxem będą najtrudniejsze w jego karierze. Ferrari natomiast wydaje się mniej zainteresowane wejściem do wyścigu, stawiając na stabilną parę i projekty średnioterminowe. Ale czerwoni, jak wiadomo, nigdy nie należy ich lekceważyć. Nagła oferta mogłaby ponownie otworzyć grę.
Jeśli dotarłeś aż tutaj, dziękuję z całego serca za śledzenie tego ekskluzywnego pogłębienia o przyszłości Maxa Verstappena i tajnych manewrach, które wstrząsają Formułą 1 jak nigdy dotąd. Nie zapomnij zostawić swojego komentarza poniżej. Twoja opinia jest dla nas fundamentalna. Jeśli podobał Ci się ten film, zapisz się na kanał, zostaw łapkę w górę i aktywuj dzwonek, aby nie przegapić żadnej aktualizacji o kolejnych bombach ze świata F1. Jeszcze raz dziękuję. Do zobaczenia w następnym filmie z nowymi rewelacjami i zwrotami akcji z padoku.